Czy istnieje jedno zioło, które może wspierać odporność, redukować stres i poprawiać nastrój, a do tego było stosowane od setek lat przez afrykańskich uzdrowicieli? W tradycyjnej medycynie afrykańskiej Sutherlandia była ceniona za wszechstronne działanie lecznicze, od leczenia ran po wzmacnianie organizmu. Poznaj niezwykłą roślinę, która w świecie adaptogenów jest nazywana afrykańskim żeń-szeniem, ale jej działanie może cię zaskoczyć. Zostań do końca, bo odkryjemy, co nauka mówi o tej roślinie i jak możesz wykorzystać jej potencjał. Zostań z nami, subskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz. Wielu z nas zna żeń-szeń, ale co jeśli powiem ci, że istnieje roślina, która łączy jego właściwości z dodatkowymi, niezwykłymi zaletami? Lokalnie nazywana Insiswa lub Pampo Enbosie, Sutherlandia od wieków była stosowana przez rdzenną ludność Afryki Południowej. Sutherlandia frutescens, znana jako Cancer Bush, krzew raka, pochodzi z południowej Afryki i jest jednym z najpotężniejszych adaptogenów. Co to oznacza? Ta roślina wspiera organizm w radzeniu sobie ze stresem i odbudowuje równowagę, kiedy jesteśmy przemęczeni, zestresowani czy chorzy. Teraz przyjrzymy się badaniom, które potwierdzają jej niezwykłe właściwości. Sutherlandia zawiera unikalne składniki takie jak pinitol, kanawaninę, GABA oraz flawonoidy. Te składniki odpowiadają za jej działanie przeciwzapalne, antyoksydacyjne i wspierające układ odpornościowy. Flawonoidy, obecne w Sutherlandii, działają jako silne przeciwutleniacze, chroniąc komórki przed uszkodzeniem. Badania wykazują, że obniża poziom cukru we krwi, a także wspomaga walkę z infekcjami. Co więcej, działa neuroprotekcyjnie, chroniąc komórki nerwowe. Ale to nie wszystko. Jak wypada na tle innych popularnych adaptogenów, takich jak żeń-szeń czy ashwagandha? Choć Sutherlandia nie jest tak powszechnie znana, to wyróżnia się swoją wszechstronnością. Wspomaga regenerację organizmu, zwiększa apetyt u osób osłabionych i poprawia samopoczucie, a także działa jako naturalny środek przeciwwirusowy. Jej wszechstronne działanie sprawia, że jest ceniona za zdolność do wspierania organizmu na wielu poziomach. Wiesz już, że ta roślina może naprawdę wspierać twój organizm, ale jak ją stosować? Tradycyjnie parzy się ją jako herbatę lub gotuje wywar z suszonych liści, ale znajdziesz ją również w kapsułkach czy ekstraktach. Jeśli chcesz spróbować, pamiętaj, by wybierać sprawdzone źródła i produkty najwyższej jakości. Wybieraj produkty z certyfikowanych źródeł, aby mieć pewność, że otrzymujesz czysty i wysokiej jakości ekstrakt z Sutherlandii.
Oczywiście, jak każda substancja aktywna, Sutherlandia niesie swoje przeciwwskazania. Osoby z chorobami autoimmunologicznymi, w ciąży czy karmiące muszą skonsultować jej stosowanie z lekarzem. Uważaj także na interakcje z niektórymi lekami, zwłaszcza tymi stosowanymi w leczeniu H I V czy gruźlicy. Zawsze skonsultuj się z lekarzem przed rozpoczęciem stosowania Sutherlandii, aby uniknąć potencjalnych interakcji z lekami lub pogorszenia stanu zdrowia. Chcesz odkryć więcej o tym fascynującym ziole i jego właściwościach? Odwiedź naszą stronę ormus online kropka p l, gdzie znajdziesz więcej artykułów o roślinach i substancjach naturalnych, które wspierają nasz organizm. Interesują Cię najnowsze odkrycia naukowe o roślinach i ich działaniu? Zaobserwuj nasz profil i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach.